Teksty Nowego i Starego Testamentu ciągle są interpretowane na nowo i wertowane w poszukiwaniu ukrytych znaczeń, przepowiedni i wskazówek dla ludzi. Liczby mają tu wielkie znaczenie. Najczęściej wspominana trójka jest symbolem całości, jedności. Również Bóg występuje w trzech osobach. Ósemka to nowy początek, wejście w inną rzeczywistość, oczyszczenie. Wiele liczb ma swoją symbolikę. Większość jest związana z wydarzeniami w Biblii i formami Boga, jednak są też i złe symbole. Znaczenie liczby sześćset sześćdziesiąt sześć budziło wiele kontrowersji. Ogólnie jest ona uznawana za symbol szatana, tak jak odwrócony pentagram. W wersji właściwej jest on dobrym symbolem prawdy, doskonałości i znakiem niektórych bóstw. Grecka nazwa liczby sześćset sześćdziesiąt sześć to śmiertelny umysł, przy czym osiemset osiemdziesiąt osiem było wysokim umysłem przypisywanym Jezusowi. Wszystko to wskazuje niestety na związek złej liczby z ludźmi, więc może nie być ona oznaczeniem samego szatana, ale antychrysta, przeciwieństwa Zbawiciela. Według niektórych teorii, wszystkich na ten temat było bardzo wiele, bestia kryje się gdzieś w gatunku ludzkim, a Nowy Testament zawiera informacje, gdzie należy jej szukać. Najstarsza interpretacja liczby sześćset sześćdziesiąt sześć odnosząca się do konkretnej osoby mówi o Neronie. Po zsumowaniu liczb odpowiadających hebrajskim spółgłoskom greckiej formy imienia Neron i słowa cesarz, na podobnej zasadzie dopasowywano wiele postaci historycznych, często nie korzystając z imienia, ale określeń, jak na przykład Lateinos, czyli ze starożytnej Greki człowiek posługujący się łaciną. Odnoszono to do osoby biskupa Rzymu. W polityce znajdujemy dwa znane przykłady. Pierwszy to John F. Kennedy. Na konwencie demokratów uzyskał on sześćset sześćdziesiąt sześć głosów, co skutkowało powszechnym przekonaniem, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim podniesie się on z grobu, spełniając apokaliptyczną przepowiednię o cudownie uzdrowionej ranie głowy. Drugim przykładem jest Ronald Wilson Reagan. Jego nazwisko to trzy słowa po sześć liter każde. Dodatkowo zamieszkiwał on kiedyś posiadłość pod numerem sześćset sześćdziesiąt sześć. Jednak teoria tego związku z Antychrystem prawdopodobnie opiera się na czystym przypadku i jest niewiele bardziej wiarygodna od wielu innych, gdzie doszukiwano się zbieżności sześćset sześćdziesiąt sześć z nazwiskami i funkcjami historycznych sław.
Mówi się też, że liczba ta powinna być bardziej widoczna, może więc chodzić o znamię, tatuaż lub nawet bardziej współcześnie wszczepiony miniaturowy układ elektroniczny. Skoro więc świat ciągle trwa niezmieniony, pomimo najróżniejszych wydarzeń w historii, możemy sądzić, że bestia jeszcze się nie pojawiła. Możemy tylko przypuszczać, jak mogłaby wyglądać i jak się objawić. Źródła mówią, że Antychryst, bestia określana liczbą sześćset sześćdziesiąt sześć, pała żądzą czci, chce władzy. Uważa się, że może on mamić ludzi wizjami miłości i pokoju, przez co stanie się wiarygodny, a ludzie będą chcieli za nim podążać, jak za jego boskim przeciwieństwem. Jednak jego działania prowadzić będą do niezgody i zła. Ewangelia Świętego Mateusza w Nowym Testamencie przytacza kilka przykładów kuszenia Jezusa przez diabła. Słowa dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon, sugerują, że Jezus mógłby poprosić o wiele dobra dla ludzi, których kochał i których dobru podporządkował swoje życie. Być może nawet nie musiałby za nich umierać, oddając szatanowi władzę. Gdyby jednak Jezus porzucił swoją drogę, nie byłoby dla nas możliwe zbawienie. Zło zapanowałoby nad światem, a całe wieki wiary i oczekiwania na Mesjasza straciłyby znaczenie. Słowa diabła mają na celu zmylenie nas, pokazanie pięknej wizji i z jej pomocą doprowadzenie nas do zguby. Zgodnie z ostatnią księgą biblijną liczba sześćset sześćdziesiąt sześć to imię bestii z siedmioma głowami i dziesięcioma rogami, która wychodzi z morza. Bestia ta symbolizuje ogólnoświatowy system polityczny sprawujący władzę nad każdym plemieniem i ludem, i językiem, i narodem. Imiona nadawane przez Boga mają głębsze znaczenie. Na przykład Abrahamowi, którego imię znaczyło ojciec, jest wysoki, wywyższony. Bóg zmienił imię na Abraham, które znaczy ojciec mnóstwa, ponieważ złożył mu obietnicę, że uczyni go ojcem rzeszy narodów. Podobnie nazwał bestię imieniem sześćset sześćdziesiąt sześć, żeby określić jej charakterystyczne cechy. W Biblii liczby często występują jako symbole. Liczba siedem zwykle oznacza zupełność lub doskonałość. Z kolei liczba sześć, o jeden mniejsza od siedmiu, może wskazywać na coś niekompletnego lub wadliwego w oczach Boga i mieć związek z jego wrogami. Biblia niekiedy uwypukla jakąś sprawę poprzez trzykrotne powtórzenie, a zatem imię sześćset sześćdziesiąt sześć dobitnie podkreśla, że z punktu widzenia Boga ludzkie systemy polityczne są rażąco wadliwe, nie są w stanie zapewnić trwałego pokoju i bezpieczeństwa. Dokona tego jedynie Królestwo Boże.
Biblia mówi, że ludzie otrzymują znamię bestii, ponieważ podążają za nią z podziwem, wręcz uwielbieniem. Czynią to, gdy oddają nabożną cześć swojemu państwu, jego symbolom lub potędze militarnej. Jak znamię bestii zostaje umieszczone na czyimś czole lub prawej ręce? O przypadkach, które otrzymał naród izraelski, Bóg powiedział: przywiążcie je jako znak do swojej ręki i będą wam służyć za przepaskę między waszymi oczami. Nie chodziło o to, by Izraelici literalnie oznaczali czymś ręce lub czoła, ale by pozwalali Bożym słowom kierować swoimi czynami i myślami. Podobnie znamię bestii nie jest literalnym znakiem, takim jak tatuaż z liczbą sześćset sześćdziesiąt sześć, ale znakiem symbolicznym, który świadczy o tym, że ktoś pozwala systemowi politycznemu kierować swoim życiem. Ci, którzy mają na sobie znamię bestii, są w opozycji wobec Boga.